Na żywo z Leroy Merlin produkcyjny w Białymstoku, bo Tomasz Porębski bije rekord świata już piątą godzinę, żongluje nieustannie w towarzystwie naszych bohaterskich klientów. Tomasz Porębski. Kto przestawił kolumnę nagle? No proszę cię. Pani była przewodniczącą fanklubu Białostockiej Jagiellonii w latach siedemdziesiątych. Nie, w latach dziewięćdziesiątych. Teraz aktualnie pani jest. Dobra, nie rozśmieszam, nie rozśmieszam. Uwaga, próbujemy. Koncentracja. Okularki pani założy, żeby piłkę... Może, ale ja proponuję, żeby pani zdjęła płaszczyk. No pewnie. Dobra, nie możemy, dobra. Proszę, dobra, nie przeszkadzam. Panowie, przestrzeń, przestrzeń. Równowaga, dobra. Żeby się pani tam nie zaplątało pod tym płaszczykiem. Próbujemy. Uwaga. Raz, dwa. <laughs> Nieźle było.
To, co dzisiaj mamy okazję zaobserwować w naszym markecie, to jest nic innego jak wspólna zabawa z klientami, tak zwane Dni Bohatera Domu. Kiedyś to święto, wspólne świętowanie z naszymi klientami nazywało się, nazywało się Świętem Majsterkowicza. Jest to czas zabawy. W sklepie jest kolorowo, jest dużo akcji, jest dużo wspólnego uczestnictwa klientów i naszych pracowników w takim świecie, w święcie Majsterkowicza. Chcemy się wybić tą zabawą, tymi kolorami z tej naszej jesiennej szarości, która jest za oknami.
No, słuchajcie, jeden punkt na razie dla drużyny czerwonych, czyli nasze dzieciaczki na razie są bardzo dobre. Zobaczymy, gramy do dziesięciu. Do dziesięciu, do dziesięciu, chłopaki, staramy się. Ekstra, ekstra. No i, i, i.
Skoro Dni Bohatera, to nie mogło zabraknąć oczywiście piłkarzy Jagiellonii, bo to są nasi bohaterowie tutaj lokalnie białostoccy. Gościmy piłkarzy Jagiellonii już od ponad półtorej godziny. Mnóstwo dobrej zabawy, konkursy dla dzieci, autografy, wspólne zdjęcia, rozmowy, licytacje. Bardzo wspaniała atmosfera, kibice widać, że przyszli tutaj licznie, bawią się razem z piłkarzami. Piłkarze są bardzo otwarci na, na pytania, na zabawy, na autografy. Widać, że szczególnie dla tych najmłodszych kibiców jest to ogromne przeżycie dotknąć, porozmawiać, zdobyć autograf, plakat z podpisami piłkarzy. Super zabawa, naprawdę rewelacja. Chcieliśmy się dostosować klimatem do, do naszych gości, bo za kasami mamy mnóstwo flag Jagiellonii, bardzo dużo kibiców w sklepie, mnóstwo pracowników chodzi też na mecze Jagiellonii. Także do tego wydarzenia przygotowywaliśmy się już tak naprawdę od wielu tygodni. Bardzo na to czekaliśmy, cieszymy się, że piłkarze nas nie zawiedli i przyszli do nas i potrafią tak wspólnie razem bawić się, pokazują klasę nie tylko na boisku, ale również tutaj wśród, wśród kibiców. Jest to też, tak jak powiedziałem, znakomita atrakcja dla pracowników sklepu.
A jesteśmy z kamerą pośród naszych klientów. Dzień dobry, jak pani na imię?
Dzień dobry.
Jak pani na imię? Proszę nam się przedstawić.
Mam prawdę powiedzieć?
Prawdę.
<laughs> Mam na imię <laughs> Nina.
Tylko prawda, szczera prawda. Pani Nino, pani się pojawia w naszym markecie podczas corocznych Dni Bohatera Domu. Dlaczego? Co jest tym magnesem? Czy licytacje?
Ja tu prawie codziennie jestem, to nie tylko na Dzień Bohatera Domu.
Mhm.
A czy obecność piłkarzy miała jakieś dzisiaj znaczenie kapitalne, że pani się pojawiła?
Y, Ja już jestem... Dla, dla mnie ma znaczenie wszystko. Y, Przyciąga ten sklep jak magnes.
A przystojni ci piłkarze Jagiellonii?
Mm.
Pani, ale tak, pani Nino, ale tak szczerze, przystojni?
No nie w moim guście, troszeczkę za, za magry.
Zajacy?
Magry.
Magry? Co znaczy magry?
Szczupli chudzi.
A szczupli! Pani preferuje bardziej korpulentnych, tak?
Tak jest.
No dobrze, coś poszukamy w takim... Jest, jest jakiś piłkarz naszej Jagiellonii, troszkę bardziej zamaszysty, że tak się wyrażę?
Mi się podoba ten pan szczególnie środkowy.
<laughs> Pan środkowy, pan Jarosław. Ja wiem, może, może Jakub Słowik ostatnio przytył, nie mam pojęcia. Zobaczymy. Pani Nino, dziękujemy serdecznie.
Przychodzę tylko ze względu na pana.
Dobrze, strzela pani gole?
Tak, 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 jeszcze tak.
Strzelimy dzisiaj razem gola, dobra. Dziękujemy serdecznie, pani Nino.
Tomek, gdy robisz zakupy, bo chcesz wyremontować dom, e, do jakiego sklepu idziesz? idziesz?
O, to jest dobre pytanie, bo teraz akurat mam taką sytuację i tych sklepów jest mnóstwo, na pewno ten sklep tutaj ma duży wybór, także no można chodzić do Leroy, żeby, żeby e, coś tutaj upatrzeć i wybrać dla domu.
Jeżeli chodzi o dzisiejszą akcję, podobało Ci się to, co tutaj zostało dzisiaj przygotowane? Jak to w swoim odczuciu wyglądało?
Tak, jak najbardziej, super. E, przygotowanie przez, przez organizatorów naprawdę miło, super, super atmosfera, aż, aż nie wiem, minęło trzy godziny, nawet nie wiem kiedy i naprawdę to jest znak, że, że człowiek się dobrze bawi, bo, bo nawet nie, nie patrzył na zegarek.
No i proszę, Państwo również świętujecie razem z nami cenowe Mistrzostwa Świata dwa tysiące trzynaście w Leroy Merlin na produkcyjnej. Tak naprawdę, co było największym magnesem dla Pana, żeby tu się pojawić? Czy piłkarze Jagiellonii?
Oj, ja jak odpowiem, to i tak nie, bo ja przyjechałem po zamówienie. <laughs> I przy okazji.
Konkretnie po zamówienie, czyli ceny tak naprawdę, tak? Ale ciekawe to wydarzenie z piłkarzami naszej Jagi?
No, bardzo ciekawe, plakat dostałem.
Dostał pan autograf, naprawdę?
No.
A sprawdzał pan swoje siły w konkursie strzeleckim?
Nie, no to to już za wcześnie, ja młodym zostawiam to.
Młodym pan zostawia, dobrze. Będzie pan z nami za rok?
Pewnie. Jak dożyję, jak dożyję.
Czego pan życzy? Życzymy zdrówka. Czego pan życzy naszej Jagiellonii na rundę wiosenną, na przyszły sezon?
No tak, w- przynajmniej w trzecie miejsce.
Trzecie miejsce, tego się trzymamy. Pozdrawiamy z Leroy Merlin z produkcyjnej Dni Bohatera Domu dwa tysiące trzynaście. Pan?
Kazimierz.
Pan Kazimierz, pozdrawiam. Pomachamy razem?